Kochani, witam Was ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam na pierwszy w tym sezonie filmik z lampą. Niestety sztuczne oświetlenie, ale pogodę mamy jaką mamy. Jestem też delikatnie zakatarzona, więc jakbym mówiła przez nos, to Was bardzo przepraszam. Natomiast uznałam, że jeżeli teraz nie nagram tego odcinka, jeszcze bez manii, ale uznałam, że jeżeli teraz nie nagram tego odcinka, to potem już nie będzie sensu i te stylówki, bo dzisiaj będzie o modzie, będą musiały poczekać cały rok, a szkoda. Wiem, że nastała chłodniejsza taka pora w roku i ten listopad, no niestety mamy mniejszą ilość stopni niż ja bym sobie życzyła, ale z drugiej strony to jest listopad. Mam nadzieję, że jeszcze te stylizacje jesienne w połowie listopada okażą się dla Was pomocne, także nie przedłużam, zaczynamy, przechodzimy do tematu stylizacji. Standardowo mam przy sobie laptopa, także będę tutaj w dół zerkała na tę stylizację, żeby niczego nie pominąć, nie mam jak wyżej sobie tego podsunąć. I to są takie stylizacje, które fajnie się sprawdzą na te cieplejsze dni, ale też chłodniejsze, a poza tym zawsze, jeżeli w danej stylizacji nie macie okrycia wierzchniego, w sensie ja go nie pokażę, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby do tego takie okrycie wierzchnie sobie dodać. Będzie też jedna rzecz na trzy różne sposoby, o ile dobrze pamiętam, także wszystko dzisiaj oglądajcie do końca. I zaczynamy sobie od stylizacji, która jest takim, no nie jest to total look, ale jest to ciemna stylizacja. Stylizacja, która w moim przypadku bardzo fajnie nadaje się i sprawdza się na odbiór dzieci z placówek, przedszkole, szkoła. Stylizacja, która fajnie sprawdzi się nawet teraz na chłodniejsze dni, kiedy jedziecie do galerii handlowej i na przykład macie się przemieścić tylko między garażem a garażem, a nie specjalnie dworem, a nawet jak dworem, to tylko przez chwilę. A mianowicie jest to stylizacja dżinsy i bluza, czyli nic odkrywczego, coś co już od dawien dawna w czym można chodzić. I pomimo, że ja ostatnio ukochałam spodnie z szeroką nogawką i najlepiej się w nich czuję, to nie zmienia to faktu, że czasami jeszcze do tych dżinsów wracam i one zawsze będą gdzieś tam, wiecie, w moim serduszku bardzo głęboko. I pierwsza stylizacja jest to stylizacja z dopasowanymi jeansami. Moje, jak zawsze, są ze Stradivariusa w ciemnym odcieniu. Do tego czarne sztyblety, czarna bluza, którą ubóstwiam. To jest bluza z Cubusa. W zeszłym roku kupiłam sobie cały komplet, w sensie, bo on był od Mikołaja. Czarna bluza, czarne dresy. Na dresach z biegiem czasu mogę Wam powiedzieć, że delikatnie one się uwypuklają na kolanach, no niestety, ale ja się staram w nich chodzić, wiecie, jakoś tak bardzo dobrze i delikatnie je traktować. Ja też tego kompletu nie suszę w suszarce bębnowej, żeby jak najdłużej mi posłużył i fajnie się to póki co sprawdza, więc ogólnie jakość tutaj Cubusa bardzo fajna. I do tego torebka Fabiola i jeszcze Ramoneska. Tak jak mówię, na taki szybki wypad chodzę tak po dzieci, nawet jak jest chłodniejsza pogoda, można dodać czapkę czy rękawiczki, ale wiecie, nie będzie Wam gorąco w aucie, no bo gdzieś taka kurtka skórzana nie będzie grzała aż tak, jak jakieś już płaszcze czy kurtki puchowe. Także to jest pierwsza propozycja. Druga propozycja i wtedy mieliśmy piękną aurę Dokładnie to pamiętam, poszłam sobie na taką solo date, można powiedzieć, i na pumpkin latte kawkę, natomiast teraz już mam przepis na syrop i robię go sama bez cukru. Także gdybyście chciały, to najwyżej mogę się nim podzielić w komentarzu. Dajcie znać. I tutaj jest stylizacja taka czekoladowa. Nie ukrywam, że akurat ze wszystkich trendów, jakie do nas przyszły w tym roku, to gdzieś najbliższy dla mnie jest ten odcień czekolady. Burgund mi się podoba, natomiast jakoś nie widzę sensu tak sztucznie wpisywać go do mojej garderoby, a brązy mam. I tutaj jedna z nowości, którą już widziałyście, czyli szerokie spodnie, tak w sensie spodnie z szeroką nogawką, właśnie w takim brązowym kolorze. No jest fajne, to nie jest nie do końca czekolada, tylko taki brąz z szarością pomieszany, będzie pasował do wielu stylizacji. Do tego ponownie jest ramoneska, topik z prążkowej dzianiny z H&M-u. Ja Wam te topy bardzo serdecznie polecam, one naprawdę są prześwietne, kosztują niecałe 35 zł, a jakościowo są wspaniałe. I do tego szalik w takim karmelowym odcieniu, on bodajże jest z Mohito. I moim zdaniem ta stylizacja naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Do tego ponownie zdaje się ta sama tak Fabiola torebka, Freya i można śmigać. I to jest fajna stylizacja na kawkę, na spotkanie, właśnie nie wiem, na wywiadówkę też bardzo fajnie by się sprawdziła. No na różne okazje, gdzie tylko potrzebujecie, bo może być taka bardziej elegancka, ale z połączeniem sportowego vibe'u. Skoro już jesteśmy przy tych spodniach, to też chciałabym nadmienić fakt, że jeśli chodzi o te spodnie, to para parze nierówna, bo one występują w wielu odcieniach kolorystycznych. Ja, ponieważ tak fajnie mi się sprawdziły, to dokupiłam sobie jeszcze w odcieniu szarym i też są spoko, chociaż ten materiał jest troszkę inny w dotyku. Natomiast mierzyłam też beżowe, bo nie ukrywam, że mnie kusiło, żeby je kupić na sezon wiosna-lato i niestety beżowe wyglądały bardzo źle. Nie umiem powiedzieć, czy to jest kwestia tego jednego egzemplarza, bo w sklepie tylko ten jeden wisiał, ale tutaj jak zobaczycie na przebitce, no niestety w okolicach bioder te spodnie moim zdaniem wyglądały trochę jak pielucha. No niestety nie wyglądało to dobrze, także na ich zakup się nie zdecydowałam i raczej tych beżowych bym Wam nie polecała. Z tego co wiem od jednej z dziewczyn na Instagramie, ona ma stricte odcień czekoladowy, pokazywała i czarne, i te jak najbardziej też mogę Wam polecić. Kolejna stylizacja, dzisiaj będzie dużo czerni i brązów, no ale nie ukrywam, że właśnie w tych odcieniach najczęściej śmigam tej jesieni, więc też ja Wam pokazuję po prostu te stylizacje, w których chodzę, a nie specjalnie <laughs> wymyślone na rzecz filmów. Kolejna stylizacja jest to stylizacja, którą brałam na spotkanie babskie w zeszłym miesiącu. Pozdrawiam Was dziewczyny, jeżeli mnie oglądacie, Matylda, Asia, Jojo, całuski. Na to spotkanie ubrałam się, zastanawiałam się jak się ubrać, bo to był taki dzień pół na pół. Z jednej strony było słonecznie, to było spoko, ale temperatura była taka, wiecie, niepewna. Postawiłam na czekoladowe kolory i znowu, ponieważ w tych spodniach się świetnie czuję, w nich mi się też dobrze prowadzi, fajnie się siedzi, bo wiecie, czasami są takie spodnie, które Was uciskają, albo też robi się jakaś buła, jak siadacie, tutaj tego nie ma. Także ponownie te same spodnie, które jeszcze wiele razy dzisiaj zobaczycie z H&M-u. Do tego sweterek brązowy z V V dekoltem i on jest z J. Crew, o ile dobrze pamiętam. Ja go upolowałam na Vinted kilka lat temu. On jest w takim fajnym właśnie ciepłym, brązowym odcieniu. Do tego brązowy pasek, sneakersy, bo tak jak mówię, było cieplej, ramoneska ponownie, bo bardzo lubię w niej chodzić, szczególnie właśnie jak przemieszczam się autem, ona jest krótsza, nie lubię za bardzo do auta wkładać trenczu, szczególnie jak prowadzę, bo mi przeszkadza jakoś tak. Więc takie krótsze odzienia lepiej mi się sprawdzają, dajcie znać, czy tak macie. I do tego wzięłam Fabiolę w jaśniejszym, beżowym odcieniu, tak naprawdę bardzo fajnie by tutaj wyglądała ta czarna i myślę, że jeszcze lepiej by się wpisała, ale po prostu w nią nie zmieściło mi się tyle rzeczy, ile chciałam zabrać, stąd postawiłam na beżową Amelię. Kolejny look to są połączenie tych ubrań, które już były, więc mówię, to jest po prostu szafa kapsułowa, że możecie sobie tymi elementami żonglować i one do każdej stylizacji będą Wam pasować, to znaczy mało rzeczy, a niezliczona ilość stylizacji, jaką możecie budować. I to jest kolejna z nich, przepraszam, coś mnie tu łaskocze. I to jest kolejna z nich i dowód, że można żonglować, czyli połączenie sportowego looku, bluzy z eleganckim, czyli tymi garniturowymi spodniami z szeroką nogawką. I tutaj mam połączenie ponownie tych brązowych spodni, sneakersów białych i do tego czarna bluza z Cubusa, którą Wam wcześniej pokazałam. Tak, z Cubusa, musiałam się zastanowić. I moim zdaniem to wygląda świetnie. Do tego kubeczek na kawę, on niestety jest chwilowo niedostępny. Czekam, aż ten sklep ponownie się otworzy, Biała Kawka, bo jest to sklep nie tylko z kawą, ale właśnie z takimi akcesoriami. I ja te kubki termiczne bardzo lubię nosić ze sobą, oczywiście, żeby pić z nich kawę, ale też one fajnie gdzieś tam pasują do stylizacji. Mam ten kubek w dwóch kolorach, znaczy mój mąż ma w drugim, ale umówmy się. Co moje, to moje, a co jego, to moje. Więc ja mam biały kubeczek i mam czarny kubeczek i w zależności od stylówki sobie tymi kubkami żongluję. Także tak prezentuje się ta stylizacja taka sportowa, elegancka i moim zdaniem ona też jest fajna, bo wtedy akurat ja jechałam na spotkanie z moimi rodzicami i z moimi dzieciakami. Poszliśmy sobie na spacer, ale to też była stylizacja fajna do auta, także 2-2. Dwa w jednym, tak mi się sprawdziła. Natomiast na chłodniejsze dni też się sprawdzi, bo myślę, że wystarczy do tego dorzucić płaszcz czy kurtkę i już możecie tak śmigać. I tu kolejne stylizacje i teraz pokażę Wam trzy stylizacje, które były nagrywane na Instagram do mojej nowej serii Jak ubrać się na. I tam mam taką miniserię na Instagramie, w ogóle zachęcam Was do obserwacji mojego profilu, gdzie właśnie Wy zarzucacie mi, zapodajecie jakieś inspiracje w komentarzach. Basia, jak ubrać się na spacer z psem, kiedy jest chłodniej, na wywiadówkę do dziecka do szkoły, na zakupy, na podróż, nie wiem, pociągiem, no różne, na wyrzucenie śmieci. Nawet ktoś też dał taką inspirację, jeszcze tego nie nagrałam. Myślę, jak to ugryźć. I dzisiaj będą trzy z tych stylizacji, które ostatnio publikowałam na Instagramie. Jedna ze stylizacji właśnie jak się ubrać na zakupy.
Tych stylizacji dzisiaj w odcinku było naprawdę sporo, natomiast jedna z nich jeszcze inna, jak chcecie fajnie wyglądać, modowo, albo na przykład jeżeli chcecie połączyć te zakupy z jakimś takim spotkaniem, nie wiem, z przyjaciółką, nie wiem, mini randką, czymkolwiek, to to będzie kolejne takie zestawienie sportowo-eleganckie, czyli <laughs> ponownie, no nie, przepraszam, inne, teraz inne, ho, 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 ho. Nie będą to spodnie z szeroką nogawką z H&M-u, tylko z Mango. One są w odcieniu brązowym, natomiast to jest jaśniejszy odcień niż te wcześniejsze z H&M-u, które Wam pokazałam. I je zestawiłam z białą bluzą z H&M-u i do tego ramoneska, gdyby było za chłodno, sneakersy, czarna fabiola i tak można śmigać. Bardzo podoba mi się ta stylizacja, często tak chodzę, jest to wygodne, jest taka nutka, wiecie, coś się dzieje, jak połączycie właśnie z taką stylizację z bielą, a nie z czernią, to też będzie to wyglądało tak świeżo, lekko. Także na zakupy, ale nie tylko, taką stylizację Wam polecam, bo jest po prostu wygodna i dobrze wygląda. Druga propozycja to była inspiracja, jeżeli chodzi o outfit na podróż i w moim przypadku na podróż najlepiej się sprawdzają dresy różne. Bardzo lubię ten czarny dres właśnie z Cubusa, zarówno bluzę, jak i dół, natomiast tutaj postawiłam na mój dres z H&M-u i jest to dres w odcieniu bardzo ładnym, takiej jasnej szarości. I do niego dobrałam kozaki, jednak już tą chłodniejszą, na chłodniejszą jesień, w karmelowym odcieniu, one są z Lasockiego i do tego trencz. I moim zdaniem to też w podróży fajnie się sprawdzi, jak jest chłodniej, to tym trenczem możecie się opatulić i rzeczywiście go zapiąć i zawiązać. A kiedy będzie Wam cieplej, to możecie go rozpiąć albo też zdjąć. I jest to fajny, wygodny outfit na podróż pociągiem, autem, jakimś busem. Jedyne co to chyba zmieniłabym obuwie do samolotu, bo w kozakach tak niekoniecznie fajnie moim zdaniem by się leciało, ale to już jest Wasza własna inwencja. I ostatni z tych outfitów z propozycją, jak się ubrać na, to było zapytanie właśnie Basia, jak się ubrać na wywiadówkę. I ja zapodałam coś, w czym moim zdaniem ja lubię chodzić ostatnimi czasy. Są to dwie nowsze rzeczy w mojej szafie, które ładnie wyglądają. Wygląda to prosto, klasycznie, ale właśnie tak elegancko, lecz nie przekombinowanie, no bo na wywiadówkę też nie musimy się nie wiadomo jak ubierać, ale schludnie. I to jest propozycja właśnie topu z prążkowej dzianiny z długim rękawem w kremowym odcieniu i tych spodni z H&M-u po raz kolejny brązowych. Moim zdaniem wygląda to prosto, ale elegancko, klasycznie. Taka stylizacja zawsze się obroni. I tutaj jasna beżowa fabiola i do ręki trencz, bo wiadomo, jak jest chłodniej, to się opatulimy. Możecie trencz wymienić już na płaszcz wełniany czy kurtkę zimową i też to będzie bardzo dobrze wyglądało. A ostatnia z propozycji to znowu będzie takie 3 w jednym i to była rolka na Instagram, której jeszcze nie opublikowałam chyba, albo już opublikowałam, nie wiem kiedy dzisiejszy filmik poleci, kiedy uda mi się go zmontować.
A mianowicie trzy propozycje, taki dowód na to, że jedna mała zmiana może Wam zrobić stylizację i w ogóle, że możecie bardziej stylowo wyglądać. A mianowicie jest to zmiana jeansów na spodnie materiałowe. Nic prostszego. Sama miałam kłopot, żeby do tego się jakoś przełamać i nie ukrywam, jeansy dalej lubię i dalej będę w nich chodziła, ale jednak ostatnimi czasy moja ręka częściej sięga po spodnie materiałowe i widzę, że nawet jak właśnie jak dzisiaj możecie zobaczyć, połączycie je z bluzą, nieważne, czy z koszulą, bluza z kapturem, czy bez, czy połączycie je, nie wiem, z ramoneską, czy z płaszczem, one będą i tak wyglądać, ta stylizacja i tak będzie wyglądać elegancko, bardziej elegancko niż z jeansami. I tu mam takie trzy przykłady, jak właśnie można to zestawić. Jeżeli jeszcze nie skasowałam tych materiałów z jeansami, to Wam pokażę to porównanie jak z jeansem, jak z materiałowymi. Pierwsza propozycja jest to zwykły prążkowy top. Ten topik jest akurat w kolorze takim beżowo-oliwkowym, on jest z Sinsaya, nie polecam Wam ich, pokazywałam je bodajże chyba w holu, są dziadowskie, mam tylko dwa te topy, kupiłam. Różnica cenowa w porównaniu z H&M jest chyba, one są tańsze jakieś tylko 9 zł, nie opłaca się. Ten oliwkowy już mam krótszy niż miałam, bo mi się zbiegł w praniu, a czarny mam teraz na sobie, chodzę w nim tylko po domu, ale już tutaj gdzieś na szwie mam go, była dziura, musiałam ją zacerować, także no, no, no. Jak macie kupić, to te z H&M-u. W każdym razie pierwsza stylizacja do tych spodni materiałowych, dołożyłam top oliwkowy, wygląda to pięknie, to tutaj też moglibyście założyć na jakąś wywiadówkę i nie tylko. W drugiej stylizacji założyłam sweterek, który już dzisiaj był, pokazywałam go na wyjściu z dziewczynami, babskie wyjście, i tam był połączony właśnie z tymi spodniami brązowymi i tutaj ponownie Wam to pokazuję na przykładzie jak z jeansem, a jak z tymi spodniami, tylko bez ramoneski. Tak jak mówię, do tego możemy dorzucić jeszcze płaszcz zimowy, a nie trencz. Ja mam taki płaszcz też w takim brązowym odcieniu z Zary, standardowy i na pewno też tak będę chodziła w chłodniejsze dni. Tylko zmienię jeszcze obuty na botki, obuwie na botki. I ostatnia propozycja znowu z bluzą, niebieska bluza i spodnie materiałowe. Specjalnie chciałam te spodnie połączyć z jakąś bluzą taką żywszą, żebyście zobaczyli, że nawet taka typowo sportowa też bardzo fajnie z tymi spodniami, tymi czy innymi po prostu materiałowymi będzie wyglądać. Gdybyście pytały o te elementy, to ta bluza jest z H&M-u, bo chyba jeszcze tylko tego nie nadmieniłam. Dobrze, kochani, to już były wszystkie stylizacje na dziś. Mam nadzieję, że te stylizacje jeszcze jesienne Wam się przydadzą, ale tak jak mówię, szkoda mi było, żeby ten materiał leżał przez kolejny rok, kurzył się i czekał. Także kolejne stylizacje, jakie pojawią się na moim kanale, to już będą zimowe. Może dajcie tutaj znać na YouTubie, bo wiem, że Instagram nie każdy posiada, jak się ubrać na, właśnie u Was, jak ubrać się na. Jeżeli macie jakieś problemy, co założyć na jakąś okazję, zapodajcie, to może tutaj też postaram się stworzyć taki odcinek. A w następnym modowym na pewno będą to już takie stylizacje przejściowe, jesienno-zimowe bądź typowo zimowe.
Zobaczymy, jak to wszystko mi się potoczy. No i pewnie powoli będę się też szykowała na nagrywki prezentowników pod choinkę, także też dajcie mi znać w komentarzu, czy interesuje Was tematyka, co kupić jej pod choinkę, co kupić jemu, co kupić dzieciom. To takie odcinki, bo to byłoby kilka, też dla Was nagram. A już dzisiaj się z Wami żegnam, życzę miłego dnia, słoneczka i do zobaczenia za jakiś czas. Pa, pa!